Mały podatnik w 2021 roku może skorzystać z różnych przywilejów. Jednym z takich przywilejów jest możliwość uzyskania odliczenia jednorazowej amortyzacji środka trwałego. Na czym polega jednorazowa amortyzacja środka trwałego? Polega ona na tym, że jednorazowo można w momencie zakupu bądź przyjęcia do używania odliczyć całą wartość zakupionego środka trwałego. Jednak jednorazowa amortyzacja nie dotyczy wszystkich środków trwałych. Jest ona przypisana dla grupy klasyfikacji środka trwałego od numeru 3 do 8 z wyjątkiem samochodów osobowych. Co nam daje taka jednorazowa amortyzacja? Jednorazowa amortyzacja pozwala jednorazowo odliczyć w koszty działalności zakup całego środka trwałego, nawet jeżeli jego wartość przekracza kwotę 10 tysięcy złotych. Limit jednorazowej amortyzacji na 2021 rok wynosi 50 tysięcy euro, co daje w przeliczeniu na polskie złote 226 tysięcy złotych.